A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Amubi, także jak ktoś z Was kupi jakieś auto, wchodzi w porównywarkę, wpisuje wszystkie dane pojazdu, rocznik, model, pojemność i tak dalej, i tak dalej. Wyskakuje Wam dana suma, kwota i macie 150 zł zwrotu cashbacku na hasło Strong Ekipa. Także zapraszam do udanych zakupów.
Proszę Państwa, ja żałuję, że Państwo nie mogą tutaj live oglądać, bo przed chwilą, co ty powiedziałeś?
Nie no, żeby Konrad se narwał tego winogronu, no to co z tego, no ale jak ma się zmarnować, no to se narwij tego, no to co to?
Ale to nie mój winogron jest.
Byś miał, wiesz jakie dobre są ten. Ostatnio żeś narzekał, że mieszanki studenckiej nie masz, sobie usłyszysz, że będziesz miał rodzynki.
Coś dzisiaj jesteś za energiczny.
Przed chwilą.
<laughs> Nie, jest jakiś dziwny dzisiaj jesteś.
Pekier.
Jesteś strasznie dziwny dzisiaj.
Nie, dzisiaj, ale powiem wam, dzisiaj się narobiłem, bo dzisiaj śmieci całe wywiozłem.
To co robimy już?
Układałem.
Pomysł jest nowy.
Jaki? Ale robimy ten tu?
Winogron chcę zrobić.
<laughs> Można.
No winogron narwać.
Mówi, że się zamarnuje, będzie zrywał.
No tak.
Narwać, kompotu narobić.
No tak, no, tak powiedział.
A może tu zrobimy w tym bajzlu tej opowieści?
I to zrobimy, proszę.
No to robimy to, nie idziemy nigdzie.
Mieliśmy iść do parku, a sobie usiądziemy dzisiaj.
Słuchajcie, w ogóle to wam powiem, stała się tragedia.
Dlaczego?
A, ty nie wziąłem ci batona.
Dobra, no to jedz.
Żeby cię zaczęła pewna niewiasta obserwować.
I miałem awanturę.
A przecież od razu ci to powiedziałem w trakcie, jak żeśmy komentowali. Będziesz miał awanturę.
Nie, bo jedna dziewczyna w tym programie, jakim tam Paradise czy coś, bo już mi się mylą te programy, powiedziała coś mądrego.
A nie wiem.
Ja mówię, o, mówię, to mi się podobało, możesz mnie zaobserwować na Instagramie.
Misia zobaczyła.
No i misia mi skoczyła na łeb <laughs> wieczorem. <laughs> Do niej mnie wysłała. I powiedziała oczywiście, nigdy nie schudniesz. <laughs> Ja ostatnio miałem awanturę ciężką z misią, właśnie o takie coś i misia mówi tak, na koniec, tam padły niecenzurowalne słowa. I misia na koniec mówi do mnie tak. I wiesz, co ci mam jeszcze do powiedzenia? A ja mówię, no co, nigdy nie schudniesz. <laughs> Misia jest...
Ale misia gotuje się cały czas.
Cały czas, misia jest, wiesz, niezastąpiona.
Ale sobie nerwowa kiedyś była.
No bo misia jest z reguły <laughs> porywcza. Każdy myśli, że misia to taka misia, a to nie jest taka misia.
Misia mogłaby strugnąć.
Ale ty, a cię Konrad tu nie ten, bo ty też ostatnio żeś się tłumaczył, że aktorem jesteś.
No. Tak. Aktorze! Słuchajcie.
Jestem, grałem w Ukrytej Prawdzie kilka razy i...
Słuchajcie, a aktor nasz ze Strong Ekipy na gromdzie dupę klepnął,
Kurwa, oni mnie podpuścili, bo...
dziewczynę klepnął w zad, nie?
Nie klepnąłem, tylko dotknąłem.
Ale to jeszcze musiał ją klepnąć 5 razy, bo były powtórki.
I śmiał się ze mnie, śmiał się w tygodniu ze mnie, bo ja wstawiłem story z tej gromdy i misia też mnie tam ganiała po pokoju w nocy. Skoki z szafy były, wszystko z misią musiałem walkę stoczyć, a Karwat się śmiał. Nie mija 4 czy 5 dni.
Karwata kobita mówi, karwata kobita to zobaczyła, mówi, co ty mi zrobiłeś, no nie?
Nie, to było...
Inaczej było.
A karwat, no powiedz jak było.
Przyszedł.
Ja przyszedłem do domu, no i usiadłem sobie tak jak zawsze koło okna. Już widzę, że sytuacja jest jakaś nieciekawa. Się zapytam, czy coś do jedzenia jest.
A jeszcze wcześniej się pytałem ciebie, ogląda? Nie, moja takich rzeczy nie ogląda w ogóle.
No bo nie oglądała, no.
Nie, to sam ja to pamiętam, to mówił. Są do jedzenia, kacze dzioby w miodzie, kur.
I powiedziała, że dla mnie na najbliższe dni nie ma jedzenia. <laughs> I to powiedziała w niecenzuralnych słowach
<laughs> Ale się tłumaczyłeś, że jesteś aktorem.
i potem powiedziała, że jakąś grubą dziewczynę po dupie klepałem. Ja powiedziałem, nie była gruba i od tego się zaczęło, powiem.
O, to nie! To już klepanie to już tam klepaniem, ale że nie była gruba.
Nie. Wymsknęło mi się to. Jak ruszyła mi taką wiązankę, że ojej.
Że nie była gruba, że nie była gruba, to już jest koniec.
Sąsiadka z dołu kijem od szczotki w sufit.
No.
<laughs>
Tak.
To jest agresywne te.
Nasz aktor. To taką rolę dostałeś, no.
No i nie wiedziałem, co powiedzieć, to powiedziałem, przecież wiesz, że jestem aktorem. <laughs>
No bez kotku, to nie tak jak myślisz.
To brylant był.
No.
<laughs> Poranek kojota.
Słuchajcie, jeszcze się stała jedna tragedia, bo dzisiaj zauważyliśmy, chłopaki, powiem ci, Karwat i Kartofel dosrali się do kamerzysty, że kamerzysta jest suchy i nieładnie wygląda i jest łysy.
Kamerzysta dzisiaj.
Ale nikt nie powiedział, że nieładnie wygląda, tylko że jest chudy.
No, powiedzieli tak, że jesteś chudy, nie? I nieładnie wyglądasz, nie?
No chudy. Nie, nikt nie mówi, że nieładnie, tylko że chudy jest, no.
Nie, musisz moją stronę trzymać, pokaż.
Gdzie tam śmieci wyrzucasz?
Przystojny.
Pokaż biceps młody. Dobrze. I moim zdaniem przystojny chłopak. Teraz, poczekaj, teraz zobaczymy, ile chrustu jest na głowie.
Tu.
Zaczesuję z tyłu.
Ja też jak zaczesywałem, to już nie mam co.
Zaczesuję te z tyłu do przodu.
Ale chłopak jest przystojny. Kasper, wolny jesteś, czy masz dziewczynę?
Mam dziewczynę.
I po prostu powiedz, Kasper, wszystkim, że ty się po prostu do prezesa Strong Ekipy upodabniasz i chcesz być łysy.
Nie, bo ja chcę być w ogóle, jesteś moim jakby mentorem.
Ja pierdolę, kurwa, nie
<laughs> Słyszeliście? Wymieniliśmy sobie z kamerzystą uprzejmości i jest dobrze, proszę.
Na mentora wybrałeś, powiem ci, taki...
<laughs> Ja chcę wyglądać jak
Na mentora wybrał sobie hardcora. No, bo to chuj wie, co to jest.
Ja też mam.
Taka pianka montażowa.
Kurwa, nie będę nagrywał.
I to rzadka.
Zepsułeś mi kurwa znowu dzień.
To rzadka pianka.
A taki miałem dobry dzień. Trening sobie zrobiłem.
To rzadka pianka.
Na kaktusie są takie.
Nie, tak jak tu się gęstsze. To jest taki meszek.
A nie możesz tak na przykład jak pan detektyw Rutkowski sobie zrobić?
<laughs> Muszę...
Tego mchu trochę, z tej rzeżuchy, taką rzeżuchę byś wyhodował jak pan Rutkowski.
Nie, on by nie wyhodował takiej. Nie urosłoby tyle.
Byś był detektyw Karwat.
Na mądrej głowie włosy nie rosną.
No, ale wiesz co?
Są też, jak to się nazywa, te.
Wiesz co? <laughs> Wiesz co, jak on wygląda?
No.
On jakby jaja sobie ogolił i doczepiał tych takich, wiesz, łoniaków.
O, to był pocisk.
High League 5?
Wagi by nie zrobił.
Nie, na mnie ręki nie możesz podnosić, bo jestem najstarszy, najsłabszy. Nie wolno mi bić. <laughs>
Ty wiesz, jak wyglądasz? Jak teraz tak przypatrzyłem?
No.
Oglądałeś Kiepskich?
Ta.
I taki gruby paździoch trochę.
<laughs>
O. Jest takie zdjęcie mamy na programie, Felek zrobił, a jak stoi, jak tak pokazał, tak.
Jak 60 lat jakby miał.
Wam pokażę. <laughs> Tak, a mina była taka.
No panowie, no co, starość nie radość, no przecież to nie będziemy młodsi, tylko starsi, nie?
<laughs> A no to fakt, kurczę.
Tak wygląda. No ty to nie będziesz, nie? Bo ty to zawsze tam masz
No jak nie będę?
Nie, no to...
10 lat młodziej albo stanąłeś cały czas w tym samym wieku jesteś.
A! I łazi się wszędzie mówi, że wygląda młodziej ode mnie. Gdzie by nie poszedł?
Tak.
To każdemu tak mówię.
Chcecie biceps zobaczyć? Proszę bardzo.
A ja nie wiem, czy chcemy.
Ja też nie, bym wolał nie oglądać.
Przecież ja do was nie mówiłem.
Ja bym tego nie chciał oglądać.
Ja też bym tego nie chciał oglądać.
No.
To jest dla widzów. Ale czego byś nie chciał oglądać? 51, mimo ubytku wagi znacznego. Proszę, żyłka jest.
Poczekaj.
Jeszcze 7 kilo i masa.
Konrad, bierz to wiadro po wodzie.
<laughs> Ale panie, mam kształtem rękę, zobacz, co ty chcesz. Naturalna siła, zresztą pokazałem wam na ostatnio z Adrianem Packerem, Trackerem, czy
Trukerem.
Ty, to za tobą, to za tobą jest podobne.
Trackerem.
To, ale nie, to rynnowe. To rynnowe.
Nowe?
Dobra, bym coś a, nie będę gadał już, tam bym coś powiedział, ale to.
Chciałeś zahaczyć o doping.
Bądź na takim jedzonku jak ja i będziemy się prężyć, no. <laughs> Bez dodatków, bez konserwantów, bo...
A dawno o jedzeniu nic nie było, chciałem powiedzieć.
Lepiej nikt nie będzie.
Teraz keto jest.
Teraz nic nie jesz już.
Teraz na keto jest i już chudnie także człowieku.
Nie.
Ale on ma jakieś, zauważysz, że on ma jakieś wariactwa z humorami?
Ale ja...
No.
Jeden odcinek, gdzie się nie odzywa, teraz jakiś wesoły przyjechał, to jest podejrzane trochę.
Nie. To nie są wariactwa, to jest po prostu...
Może umarł ktoś. <laughs>
<laughs> Spadek dostał.
Dzisiaj energia bije z każdej strony.
Nie.
Strasznie wesoły jest dzisiaj, nie?
Ja wam powiem tak.
Strasznie wesoły jest.
Jest 16. Wiecie, co będzie o 20? Goła! Goła! Ale jak jest? Ale jak jest?
Ale Gała nie uczęszcza na treningi przecież.
No na łuczach będzie, no.
Gała jest na razie, Gała na razie kazał was przeprosić, bo jest pochłonięty biznesami i rodziną.
Nie, ale wiesz, to... Zapierdziela, to wiesz, to się, że nie ma czasu, to mu się nie dziwię, no.
Noga się rzeźbi już, powoli zobacz, odchodzenia. Widziałeś jaka łydapa? Pach! Pach!
A ćwiczysz nogi w ogóle?
Faktycznie, ty, ale jakby faktycznie, jakby tu złapał, to taki jest czym lać.
Ale ale chude masz te
Jak kij od hokeja,
Nie, takie bejsbole małe.
takie te kolana.
Nie, ja nie mam chudej nogi, tylko to tak wygląda. Ja mam 46 w łydce.
Czy te buty są wodoodporne?
No, to są...
Ale jak, on nie ma chudej nogi, tylko ta noga chudo wygląda? Ja nie słyszałem jeszcze takich.
No ty, no to gdzie? No przecież ja mam kawał... Ty, no przecież ja mam kawał łydy, ty, no nie gadaj.
O kurwa, ty masz kawał łydy, to ojej, ojej.
Zobacz. No co, nie ma łydki?
Pokaż.
No tak słabo to.
No pokaż swoją.
Kurwa, następny. Łydosław.
No nie, no nie, kurwa, że zła łydka jest.
Ty masz łódkę, a ty masz...
No nie, no co?
<laughs> Dobra łydka jest. No.
A noga?
Ziemniak, ty pokaż łydkę, ty masz dobre łydki.
Ja nie podciągnę tak tutaj.
Pokaż. Ten ma łydki, kurwa, jak człowieku, zobacz. Ja jaka buła, ty. <laughs> Jaki gość.
Ale to jest takie zwyrodnienie jest.
Nie.
Nie, ale łydy ma dobre.
No zwyrodnienie.
Ale powiem wam, że łydki to jest pięta achillesowa kulturystów ogólnie, nie?
Łydki to jest genetyka. Łydki z tego, co jak z każdym gadałem, to łydkę albo masz, albo nie masz. Nie doćwiczysz tego.
Tak.
Choćbyś pęk.
To kulturyści nie mają takich łydek jak ty. Nie, łydę masz, gwarantuję.
Dlatego
To gdzieś te kartofle jednak weszły, kurwa. Te tony kartofli gdzieś jednak.
odnośnie kartofli po raz kolejny dementuję plotki,
O Jezu, zaczyna się.
No ale to powiedz, ile ojebałeś w życiu kartofli, ile ton, ile przyczep.
pogłoski. Właśnie nie. Właśnie nie.
Nie, nie. <laughs> Matka, ja gadałem swoją mamą, to...
Jakbyś powiedział, że kotletami mnie karmi, to tak, ale nie kartoflami, człowieku.
Ta. Schabowych 7.
Jadłem.
7 <laughs> jadł na obiad.
Ostatnio rozmawialiśmy o polityce.
Gośkie, poczekaj, jeszcze ci przerwę. Gość kiedyś mówi, mówię, co jadłeś na śniadanie? A mówi, tam kanapkę, mówi z żółtym serem, nie? Ja mówię, to kanapkę jedną? Mówię, a no nie, mówi, no, paczkę żółtego sera wrzuciłem w długi chleb przekrojony i zjadłem.
No tak jadłem. No tak jadłem. No jak wiesz, jak ja ważyłem ponad 150 kg, to trzeba było coś jeść.
A kiedyś jechaliśmy, mówi, stań do McDonaldzie, czy tam gdzieś spożywczy, bo mi się pić chce, to nie? Ja mówię, dobra. Pewnie już to opowiadałem, ale opowiem jeszcze raz. Ja staję, butelka litrowa.
Pepsi, na raz.
Jeb, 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 na raz.
No to ja, wiesz,
<laughs> Nawet nie piarnął.
my to jak trenowaliśmy Strongmana, to taka klientka mi kiedyś dała kartę, taką bonifikartę z Maka, mieliśmy zniżki, nie?
No, tak było.
Coś tam żeśmy się stobowali, kurwa, już tam zobaczył, co się działo, to po
O,
No.
5 Big Maców wjeżdżało i tam na raz wszystko szło.
Kupony, zniżki. Tak, 5 Big Maców zjadłeś na raz?
5 Big Maców jest mój rekord.
Tak.
Ty, no ale no ale no to co się dziwi.
To amator, nie? <laughs> Ale amator 5, nie?
No ale my jak braliśmy tam...
Ja jak wjeżdżałem do Maka, to był tak, dwie tortille, dwa Big Maci, duża Fanta, duża cola i jeszcze kurczaczki, frytki albo cheeseburgery.
I za pół godziny głodny.
No ale to był przerób wtedy, no.
A czasem było tak, że jeszcze u Barczaka kurczaka zahaczyliśmy.
O, to nieźle.
No, ale to był przerób wtedy, to jest, wiesz.
Ty, ale ja nie chciał tak trenować już tak wyglądać, powiem ci szczerze.
To teraz jak jest kryzys na świecie, to byście na pewno mogli te ludziom butle z gazem dupami zapełniać <laughs> po takim jedzeniu. Tankowanie jeszcze byście zarobili.
Ale fajnie było.
Ty, ja nie powiem, kto ostatnio zanieczyszcza powietrze na siłowni.
Ja walę, tak. Nie powiem, ja walę bąki ostatnio od białka.
Ale straszne. Nie da się trenować.
Białka?
Tylko jak białko piję.
Nie da się trenować.
Tylko jak białko piję, to jest pach.
Nie da się trenować.
Zresztą widzicie, zauważyliście na odcinkach nawet, że idą te żaby, kur...
Zanieczyszcza tak.
Bąki.
Zanieczyszcza tak, że chłopaki nie mają jak trenować, filtrują. <laughs> Jest katastrofa, no.
U mnie musi być zakaz wprowadzony, żebyś mi klientów nie obstraszał.
Nie, bąk musi być.
No ale jak kobiety ćwiczą, tak się tak spierdzieć.
No to możesz zgodzić zawsze.
U nas nie ćwiczą.
Możesz zgodzić na kogoś zawsze, wiesz.
Ja pamiętam kiedyś, słuchaj, ja pamiętam kiedyś pojechałem, a to ile miałem, 24 czy 25 lat, jakoś tak, pojechałem do Łodzi na trening, no i pamiętam, że kurczę, Pudzian do mnie zadzwonił, mówi, dawaj przyjedź, no to ja wiesz, pojechałem tego, to był taki okres roztrenowania, luty jakoś, coś w tym stylu, nie? No i taka klientka była u Maszy na siłowni, jeszcze Masza miała siłownię tam na Retkini, no nie?
No wiem, no.
No i wiesz, na sztandze, było tam z 2,8 na powtórzenia, ja tak, tego się schylam, puf! No, schylam, puf! Ta klientka tam siedzi z tyłu, człowieku, kurwa, ja bordowy.
To jest taka niezręczna sytuacja później.
No ale to są takie, wiesz, wysiłkowe, nie?
No ale no co zrobisz, no to normalne, z życia wzięte, nie? A jak na chińskie jeździliśmy do Łodzi kiedyś za łebków, nie? <laughs> Człowieku, stoimy za chińskim, ojebaliśmy chińskie, no nie? <laughs> Lejemy za chińskim, za wódą, no nie? Nagle też stoi, stoi. <laughs> Bąk, nie? Gościu idzie z tyłu z jakimiś kartonami, kartony do góry porzucił, bo nie wiedział, co się dzieje, kurwa.
I ona, ojeja!
Ja to człowieku upadłem.
Myślą, że strzelają.
Ja upadłem ze śmiechu. No nie powiem jeszcze o sytuacji, jak leżeliśmy kiedyś razem na jednym łóżku.
No ale to się...
W cztery osoby.
A, to...
On od ściany, za nim klientka. Czekaj, on od ściany, za nim... Nie. Od ściany klientka, on za klientką, klientka za nim, ja za klientką. Nagle cisza, cisza, a ta klientka za nim leżała, a gość...
Ojej.
I on mi będzie gadał, że ja na siłowni się zesrałem, nie?
To strasznie jest niecywilizowany, naprawdę.
Ty, ale słuchaj, to my kiedyś mieliśmy takiego gościa na siłowni, takiego Jarka. I tam jak strzały szły, nie? Tam jak było przygotowanie do zawodów, to tam nie falował, było, wiesz, I kiedyś przyszedł taki młody łepek na siłowni, coś tam sobie ćwiczy, no nie? Chodzi. Dużo masz? Dużo masz? Jeszcze trzy serie. Uciekaj mi stąd, mają zawody.
No. Ale Jarek, słuchaj, Jarek, oczywiście cię serdecznie pozdrawiamy, bo to jest mój przyjaciel, ja go bardzo lubię.
No, Jarek tak.
On jest starszy, ja dużo, dużo miałem do czynienia z nim w życiu, mam cały czas, tylko teraz rzadziej się widzimy, bo on mieszka w Szczecinie.
Jarek jest bardzo fajny gościu.
Tak, Jarek jest specyficzny, jedyny w swoim rodzaju.
Uciekaj, ja zawody mam.
No i słuchaj, Jarek hydraulikę robił, no nie? I pojechał do gościa, robi robotę, no nie? Odkręcony kaloryfer zostawił, no nie? 18, on na trening, no nie? Gościu do niego dzwoni, mówi, panie, mówi, kaloryfer cieknie. A Jarek mówi, ale gdzie ci cieknie? No kaloryfer cieknie, bo pan pojechał, no nie? Pan przyjedzie, pan to dokręci, no nie? A on mówi tak, z dupy ci cieknie, mówi, teraz to ja mam trening, mówi.
Teraz to ja mam trening.
I bach, słuchawka. A jak kiedyś u Jarka siedzimy w domu, sąsiadki, goście przyjechali, Jarek się przygotowywał do zawodów. Ja przyjechałem ocenić formę, wyglądał zarąbiście, ze 112 kilo docięty, wszystko tego, no nie?
Ale dobrze wyglądał. Naprawdę.
W bokserkach takich w majtkach siedzi przy stole, jego córki, sąsiady, żona, wszyscy, no nie? Jarek tam, wiesz, Się pręży, szkatuły, wszystko. Ja mówię, Jarek, jak nogi, no nie? Mówi, u, docinte, mówi konkretnie, docinte, docinte, mówi. Mówię, no to pokaż, nie? Jarek wstaje, pach, nie? Te majtki, wiesz, złapał, pach, no nie? Te uda faktycznie pękate i tak dalej. Ja patrzę na sąsiadkę, sąsiadka na mnie, a tu z boku oczy ważki, kurwa. Oczy ważki wywalił. Ja mówię, Jarek, mówię, jaja, nie? Ja musiałem wyjść, bo ja nie mogłem wytrzymać ze śmiechu. Ja myślałem, że się pojszczę, kurwa, jak uciekałem.
Kurwa, ty kolego będzie dobry, widzę.
Ładno, no nie, słuchajcie, temat ogólnie na opowieści z ławki to jest, można powiedzieć, niewyczerpany, tylko kwestia tego, co nam się przypomni i o której godzinie, nie?
Wow.
Człowieku, tu były jaja, tam u nas to. U nas kiedyś wjeżdżałeś do Głowna? U nas kiedyś jak wjeżdżałeś do Głowna, to wiedziałeś, że jesteś w Głownie, bo każdy był kwadratowy, nie?
No ale do tej pory tak zostało, że u was jest jakaś taka tendencja, że każdy musi być zmasowany i wielki.
No.
Wszyscy.
A tu kiedyś jak takich dwóch braciaków z Łowicza latało, tam nie będę rzucał ksywami, bo to teraz już tam są, wiadomo, tam nie ma o czym gadać.
A, no.
Tacy wielcy byli, nie? Po 2 metry. To wiesz, jak ich znaleźliśmy, na którym osiedlu mieszkają?
No.
Bo oni mieli tam po dwójce mieli, nie?
No, to nie jeden ponad chyba.
No ale ogromni byli, ogromni. Naprawdę rzadko się zdawało, rzadko się widywało takiego wielkiego chłopa. No i tam ich szukaliśmy, bo musieliśmy coś tam z nimi pogadać, nie? Tam wiesz, no nie będę gadał tam ze szczegółami, wiadomo. Coś tam musieliśmy z nimi pogadać, to wiesz, jak ich znaleźliśmy? Na osiedlu, gdzie mieszkają? Po skarpetkach, bo na balkonie, na parterze takie skarpetki się suszyły, no nie? Ja mówię, ja idę, mówię, tu, mieszkają na 100%. A ekipa mówi, dlaczego? Mówię, zobacz na skarpetki, no nie? Skarpetki takie, kurwa, człowieku, kurwa, noga z 50. Taki, jak ja dwa, <laughs> no takie nogi, nie? No tak było.
No były tutaj, kurczę.
Było wrzut dużo.
Jak jest obecnie z wagą? Jak to wygląda u ciebie?
108,5 rano ważyłem.
Czyli spadło?
No jak ważyłem, no słuchaj, no ważyłem wieczorem 116, 115, 600 ostatnią wagę pamiętam, no to przyjmijmy tam 116, no to ja wiem, z 7 kilo.
7 kg do dołu. U ciebie?
No wieczorem 110, wieczorem 110, no to 6 kilo schudłem, no.
Ja 122.
U ciebie?
122, 121, 123, tak. W tych granicach.
Kurwa, teraz ja się podlałem trochę najbardziej z was.
6 kilo schudłem, ale to jest tak, widzę u mnie, to jest tak 2 miesiące, zejdzie coś, później z miesiąc stoję, no i teraz myślę, że coś tam zejdzie, nie? Ale kaczor na to keto se tam wszedł, to może tego keto trochę spróbuję. Bo to keto jest rozsądne, nie?
No zobaczymy, no co to ja spróbowałem, to ja tydzień na razie to.
Na razie, ja to powiem Ci tak, ja na razie się dużo, dużo ruszam, dużo chodzę, dużo chodzę, czyściutko jem i się nie zastanawiam. Co będzie, to będzie, zobaczymy. Tylko że no wiesz, no ja to jak powiedziałem tam ostatnio, no to kurde, tam nie będziemy się oszukiwać, tam wiesz, po 40 jak jesteś, to wiesz, no tam
Ty, ale wyciskanie ci zostało, można zrobić taki kiedyś odcinek, to chłopaki też z WK robili, żeby wyciskać z zamkniętymi oczami.
wiesz, o co chodzi, jak sobie kreatynę tylko... A i zobacz, i patrz, jeszcze teraz tak ogólnie ten, no nie? Zawsze jak wyciskałem te 195 kg, czy tam ileś, czy te 180, nawet to każdy nakoksowany, no bo wiesz, tobą się zadaje, czy z nim, no nie? No to zobacz, no gdzie ja jestem nakoksowany,
A co my, że my nakoksowani jacyś? Co ty tak, kurna, że nas segregujesz?
ale ja nie segreguję, ja nie mam nic do, posłuchajcie, ja nie mam nic do nakoksowanych, no bo ty walczysz, no to wiadomo, że coś się pstrykniesz, ty tam będziesz walczył, czy walczysz, czy tam zawodowo uprawiasz. Ja nie mam nic do ludzi, którzy zawodowo uprawiają sport, czy coś, żeby nie brali dopingu, tak? Ja nie mam nic do tego, no.
Ale my też nie bierzemy.
Ale nie lubię kłamców. <laughs> I ja nie mam nic do tego absolutnie, tylko ja mówię, że ja, no widzisz, no siła jest za, widzisz, no ta naturalna siła u mnie jest i kurwa, no nie ma nawet tam dwóch zdań, no. I możesz tam sobie pierdolić do bólu, ale jest.
A tam jakieś, tam mimika jakaś jest z twarzy taka.
No ostatnio nie chciał wyciskać, no.
Nie, nie ma. Nie ma mimiki. Nie, ja nie chciałem, ale słuchaj, no ja nie chciałem wyciskać, jak ja dzień wcześniej klatę zrobiłem, to co ja miałem wyciskać?
No ja po klacie rekordy waliłem, dobrze wiem.
No ale to ja nie jestem tobą, no.
W poniedziałek robiłem.
Ja nie jestem takim naturalem wspaniałym.
I patrz, i wkurwiłeś mnie już, bo to jest teraz, ja nie jestem takim naturalem wspaniałym, ale wiesz, powiedział to z ironią, żeby ludzie myśleli, o, Radzikowski się śmieje, to chyba nie jest on naturalem, wiesz, no.
O, widziałeś? Nie, a ty nie. Chyba nie jest, ale jak się ABUS śmieje wcześniej, że ja nie chciałem wyciskać, to chyba nie mam tej siły.
No. No nie, ale to właśnie dla ciebie, nie, ja jadę twoją taktyką, bo dla ciebie to jest tak, słuchaj, ja ci powiem, jak było na przykład z 200, bo ostatnio nie dokończyliśmy tematu.
<laughs>
Wycisnąłeś sobie 200 na siłowni i tak, a tylko 200.
Ale kiedy? Ale kiedy?
No kiedyś tam, tylko 200, ale to nie było.
No kiedyś to było dla mnie tylko, no.
No ale to było kiedyś, ale obecnie to jest dla ciebie dużo czy mało? Bo mi chodzi obecnie.
Ale patrząc na siebie, czy patrząc...
Tak, nie, obecnie teraz ile jesteś w stanie wycisnąć?
Teraz to nie wiem.
Mi chodziło o to, że przykładowo jak byłeś w szczycie formy, ważyłeś 150 kg, to 200 to był dla ciebie śmieć.
No i o to mi chodziło, że wtedy było tylko, no.
Tak.
No dawajcie, sprawdzimy sobie.
Tak, ale ja ci powiedziałem kiedyś, jak gadaliśmy, że ty zapomniałeś, ile ważą ciężary.
O to mi chodziło, o to. No tak, ale ja ci
Jak byłeś w formie, no wiadomo, no byłeś w formie.
cały czas tłumaczę. Jeśli mówimy o rekordach, no to ja nie mogę już mówić o swoich rekordach sprzed lat, bo ja ich teraz w tym momencie nie wezmę.
Ale ja się zgadzam z tobą, że dla ciebie 200 to był śmieć, jak byłeś w formie.
No i o to mi chodziło, cały czas o to mi chodziło, no.
Nie, tobie nie chodziło o to. Tobie chodziło o to, że tylko 200.
A o co mi chodzi? Że teraz?
Ty podkreśliłeś, że tylko 200, a ja aż 200 nie mogę wziąć.
Ale przecież, no jak mówiłeś o mnie, że czy to jest dla mnie dużo, to w porównaniu z tym, co ja kiedyś dźwigałem, to nie było dużo.
No nie było dużo, ale ty mnie cały czas nie rozumiesz.
No nie było.
Ja mówię, że chciałem, jak kiedyś gadaliśmy, to ci mówiłem. Jak przykładowo będziesz tam po prostu, no już nie zawodowcem, nie, wiadomo o co chodzi, to zobaczysz, jak weźmiesz sobie 180 w ręce.
No tak, no tak.
Naturalnie. I jaki to jest ciężar i ile to waży. I mi przyznałeś rację.
No i no waży, no waży.
No właśnie.
No ale mi chodziło o to, no jak mówisz, że 200 dla mnie tamtego, no to w porównaniu z tym, co ja dźwigałem, no to 200 to było tylko 200. Ale teraz, w tym momencie
No to jest tylko czy aż? Tak.
to jest 200, no to jest dużo.
O ten moment mi chodzi.
No to jest dużo.
No to jest dużo. No to właśnie o to mi chodzi. No
No to jest dużo, no to...
Musimy w ogóle zrobić taki odcinek, żeby sprawdzić, ile tam.
to się dogadaliśmy, na okrętkę, ale się dogadaliśmy, no.
No to jest dużo. No to jest dużo, no bo mi chodziło, wiesz, no jak patrząc na rekordy moje sprzed lat, no to kurwa, no to wiesz, no
Nie no oczywiście, no. No przecież ty miałeś rekordy konkretne, no to słuchaj, ty byłeś bardzo silny, no.
to wiesz, no
Ty nie byłeś dwumetrowym grubasem, wiesz.
to patrząc na to, no to jest w tym, to jest tylko, ale patrząc na chwilę obecną, gdzie mam 41 lat, kurczę, i ważę 120 kilo, no to jest 200, no to jest 200, może...
Na emeryturze jesteś, no. Ojej!
Co się stało?
Spadła ze schodów.
O Jezu. Żyjesz?
Kurwa, klienci spadają ze schodów. Ja pierdolę.
Klienci spadają ze schodów, kurde.
Tu jest taki pośpiech, żeby tu wejść, aż ludzie ze schodów lecą. Widzicie, jaka reklama?
Ile brałem? Ile wyciskałeś? 220 razy?
No, coś takiego.
Co, serio? To Maxa to ty miałeś za 300.
No.
No jak on miał klatę po 300, no to 200, no to serię robił, nie? No to...
Ty, dawajcie zrobimy odcinek, że sprawdzimy kiedyś.
Ale co, na maksy?
No.
Ja Maxa, ja powiem wam szczerze, ja Maxa nie sprawdzę.
No możemy.
Ja mogę wycisnąć 200, 220, to mogę wycisnąć Maxa. Powiem szczerze, dlaczego nie sprawdzę? Bo się boję. Mi przy 220 kiedyś pękła kość w ręku, mam tytanem wypełnioną kość.
Ja byłem.
On stał wtedy za mną na siłowni. Ja się boję. Nie wycisnę Maxa w tym momencie i nawet jak byłem w formie, na barki się nie bałem wyciskać Maxów, na klatę się bałem,
Ja myślałem,
Ty, to może zrobimy pojedynek
to we łbie się działo.
że bark ci strzelił wtedy.
w
Ja też w początku.
A tu pękła mu ręka.
podciąganiu na drążu.
Pękła ręka, pękła kość.
Ta kość mu się przerwała w połowie.
No, pękła kość. Jechaliśmy do szpitala.
Człowieku, ja to leciałem, ja to pierwsze to stanąłem za głowę, się złapałem, nie wiedziałem, czy te kółka łapać, co ze sztangi lecą, czy jego, kurwa, wie.
Normalnie, jak czas był taki, jakby pękła. Ja myślałem z początku, że coś w bark rozerwało.
A bo ty też, bo robiłeś rano belkę zawsze, nie? I wieczorem robiłeś klatę.
Tak.
To może dlatego też, że łapy zmęczone.
A wiesz, a to był taki... Nie, to nie chodzi o to, że było podmęczone. Pękło to miejsce, gdzie miałem wszyty biceps. Lekarz powiedział, żebym się oszczędzał z 2 miesiące, nie robił nic. Ja po 3 tygodniach wróciłem na siłownię z racji tego, że poleciałem na zawody do Brazylii, poleciałem na Arnolda do Ohio, poleciałem później na Arnolda do Australii, poleciałem na Arnolda do Brazylii,
Nie, to był ten rok, co jebałeś 16 zawodów. Chyba ciężkich.
poleciałem na FIBO, jeszcze wygrałem FIBO i po FIBO przyleciałem. Zrobiłem rano belkę do 210 i poszedłem na siłownię. I mój zamiar to był taki zrobić sobie 150 lekko, parę serii, ale założyłem 180, założyłem 200, założyłem 220 i wtedy był pierwszy ruch, drugi ruch i to miejsce, gdzie był wszyty biceps, czyli tutaj, to miejsce dokładnie, tu w tym miejscu rozerwało kość. Już on stał z tyłu, to jak
Ja nie stałem za to, ja z przodu stałem.
ja wstałem z tej ławki, to wiesz, ja myślałem, że się bark rozerwał. Tu patrzę, wszystko jest całe i tak zrobiłem, a jak chciałem podnieść tą rękę, to się podniosło dotąd, a to wisiało.
Ja tak samo, bo strzeliło, mówię, bark mu poszedł, ja pierdzielę.
I ja tą rękę złapałem tak, zacząłem się trząść, normalnie mi się ręce zaczęły trząść.
Tak.
Nie myślałem wtedy, żeby skopolan podać?
Skopolan nie pomaga na pęknięte gnaty.
Wtedy byliśmy we czterech na siłowni.
Tak. Wtedy do człowieku w samochód raz, dwa i do Warszawy. Ja jechałem, wiesz, ja za sterem, wiesz.
Samochód do Warszawy, no. Ja od razu zostałem w Warszawie w szpitalu, naprawili.
Ale zdiagnozowałeś przyczynę.
No a jak, no bez ja rentgena w oczach nie mam, nie?
No jak wszedł na RTG, no to mówi, że taka była przerwa.
Tak. Tu normalnie było no przerwane, tak jakbyś, wiesz.
No.
Byś patyka jakbyś.
To lekarz się za głowę złapał, że przerwało kość, a mięśnie są całe. Że kość bokiem nie wyszła.
To farta miałeś.
No.
To kurwa taki specjalista, doktor był z tobą i nie mógł ci pomóc?
To farta miałeś. My kiedyś jak się nachlaliśmy, to szliśmy na Dakotę, nie? Się dopić w nocy, no nie? Ten szedł, wiesz, 150 kilo, ja też wtedy gruby byłem. Idziemy, idziemy, nachlani. Mówię, kaczor tego. Kaczor doszedł. Malucha, nie? Sam za zderzak czy pod spód, do góry, kurwa. I dwa stały. Dwa stały. Jakieś komątki przyjechały do nas, no nie?
Jeden z ludźmi.
Jeden z ludźmi. Mówię, kaczor teraz tego, mówię, bo dwa są. On to podnosi, ja tam stoję, a tam ekipa się drze w tym maluchu. Normalnie malucha, przysięgam wam, malucha podniósł za dupę z silnikiem, z ludźmi w środku podniósł do góry, nie? Ja to powiem ci,
Dobra, to co? To na następnym odcinku wyciskamy z zamkniętymi oczami.
Zawiązanymi.
No, z zawiązanymi. Nie tak jak ty, co żeś strzelał na tym. Słuchajcie, widzieliście wszyscy, jak strzelał w puszki.
Ale ja słyszałem, że to, że strzela to nic, że on pół tam ekipy zinstruktował, jak należy strzelać.
Tak, ale w ogóle przed, słuchaj, w ogóle przed konkurencją, jak nam oznajmili.
Ja byłem instruktorem. Poczekaj jeszcze, ja powiem. Mówię do gościówy, procę trzymaj tak, celuj tak, strzelaj tak. Klientka, dobra, dobra, dobra. Każdemu instrukcję rozdzieliłem. Wszyscy strzelili, tylko nie ja, kurwa. <laughs> Człowiek.
Nie, a w ogóle przed konkurencją, jak już wiedzieliśmy, co za konkurencja, to było tak. Moja konkurencja, ja to wygram.
Ale to ostatnio było tak ze słuchaczem też.
No.
Słuchaj, i ten przymierzył, mówi, Kaczor, wiesz jak? Ja mówię, wiem, no nie? A ja poszedłem, słuchaj, puściłem, a ten korek zamiast tam to tak, tu wyskoczył.
No tak, bokiem mu wyleciał.
Ja mówię, ty, chyba odpadnę, nie? Ale dobra, tam coś już strzeliłem, patrzę, ten strzela i ta babcia strzela, ta babcia ustrzeliła, patrzę, babcia
Babcia ustrzeliła, nie ustrzeliłeś?
Babcia ustrzeliła, ja ustrzeliłem.
ustrzeliła, tu no, za 5 minut numer 36.
<laughs> Adios, żegnam was wszystkich. A wiecie, a wiesz co to było? Człowieku, taka prosta sprawa, że koniec. Tam w tej łatce ten korek, no nie, od wina, to musiałeś, ja trzymałem tak, a trzeba było go trzymać tak i łapać tylko za korek, nie za łatkę i wszystko wchodziło. Człowieku, i odjazd.
Błąd, powinieneś błąd techniczny.
Jako pierwszy odjazd zaliczyłem.
A później ustawił puszek, chciał powiedzieć wszystkim, że jest okej, ale słuchaj, no i słuchaj, ustawił puszek, to nie?
No bo nie mogłem przeżyć tego, nie?
Przycelował, przycelował, zamknął oczy i krzyczy, zamkniętymi oczami strzelam, <laughs> wiesz, ale wcześniej przycelował, nie? Trafił i mówi tak, nagraliście to? Nagraliście to wszyscy? Zamkniętymi oczami. No widziałeś, odpadłem, nie fart.
Słuchajcie, i tym miłym akcentem, jak zwykle, zawsze was pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego.
Poczekaj, pozdrowienia są po czerstwym Krzyśku. Teraz czerstwy Krzysiek.
I zagadka. Co wyjdzie z kopulacji jeża z dżownicą?
O kurwa.
Pomieszanie kurwy z procą.
Dobra,
Nie daj się zastanowić.
Poczekaj, jeża z dżownicą?
jeża z dżownicą.
Jeża z dżownicą. Co to? Ale poczekaj, poczekaj tak chwilę, co to może wyjść?
Dobrze i tak nie wiesz.
Ale poczekaj.
Odpowiadam, drut kolczasty.
Kurwa, to było czerstwe.
<laughs> Dobre. Mi się to podobało. <laughs> Dobre.
Tobie i głupszym się bardziej podoba, zobacz.
Nie, dobre, to było dobre. No poczekaj, o to chodzi, żeby było czerstwe, ale to było dobre. <laughs> Krótko czasu.
Tam Strasburger się kończy, niedługo się nie zatrudnią. Teraz będą pozdrowienia.
Słuchajcie, jak zwykle serdecznie was pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, nie mieli zmartwień i żeby żyło wam się dobrze i przede wszystkim dużo zdrowia. Mówiłem to ja, Kevin Levrone. Everybody, płyta pilśniowa.
Mówiłem to ja, Jarząbek Wacław, trener drugiej klasy. Łubu dubu.
Łobudobu niech nam żyje prezes naszego klubu.
Dziękuję.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie, hej.
A jeszcze ja mam pytanie, jakby ktoś tam tę <laughs> torbę golił, to może tak Karwatowi wysłać paczkę z włosami.
Ty, ale on się śmieje, że ja jestem łysy, kurwa, on jest gorzej łysy niż ja. To jest w ogóle fenomen człowieka. No ty.
<laughs> Ale ja jestem łysy od 18 lat.
A co to ma za znaczenie, jak jesteś łysy?
No, ja jestem starszy rangą, łysy.
A ja was niedługo zrobię sobie przeszczep, będę miał łysy.
Dobra.